Witam was bardzo serdecznie, jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Zagrajmy w Diablo dwa Lord of Destruction Paladynem. W tym odcinku będziemy przechodzić sobie, yy, zaczynać właściwie przechodzić sobie cały klasztor, który, w którym jest cztery punkty nawigacyjne, czyli no prawie połowa ze wszystkich, no połowa można powiedzieć. Tu są cztery, tu są cztery, jeden jest odkryty na początku. Więc jeszcze pół gry do przodu e, trzeba przejść, no i w poprzednim odcinku był taki zbagowany szkielet, który najemnika e, rozwalił raz, dwa. No zwykły, nic nie miał. Nic nie miał, zwykły szkielecik. Nie sługus, nie nic, bez żadnej aury, tylko po prostu nie wiem, jakim cudem to była. Kolejnego takiego pokonaliśmy w kilka sekund, więc nie wiem, co się dzieje. Ale mniejsza z tym. Nie udało się zdobyć lepszej br- broni dla najemnika, na razie jest taka. No i niech będzie na razie. Coś mu tam może lepiej się stanie. A i bardzo ważne jeszcze, wymaksowaliśmy sobie odporności do fulla, patrzcie, mamy już full wszystkich, najwięcej ile się da. Oczywiście da się więcej, jakbyśmy mieli maksymalną odporność na jakieś tam żywioły. Na ogień byśmy mogli mieć dwadzieścia, na zimno pięć, na błyskawice dziesięć, a na trucizny dwadzieścia także. dziewięćdziesiąt pięć to taka maksymalna w miarę liczba. Więcej mogą tylko helowe przedmioty jakieś zwiększyć, helowe z, wiadomo, z odpornością jeszcze zwiększoną. E, teraz sobie ruszymy na czarne moczary. Nie na czarne moczary, wyżyna Tamoe. A, tędy musimy przejść, bo nie ma tu przejścia. Troszkę pokonamy dystans. A, nie mówiłem też, zmieniliśmy sobie zbroję. E, dzięki tej właśnie odporności przybyły. Tutaj właśnie mamy takie międzylokacyjną przestrzeń, to sobie tu wejdziemy i pokażę wam. No taka zbroja. Jest tu klejnot wszystkie odporności pięć i wymagania minus piętnaście. Runka Tal, która daje y, odporność na trucizny trzydzieści i runka Or, która daje odporność na błyskawice trzydzieści. Y, taka jak najemnik ma druciane runy, tylko że trzy sloty, a nie dwa. Y, I ma troszkę mniejszą ob-, mniej obrony niż tamta, y, ale jak będzie kolejna, to mamy miejsca, mamy wszystko, możemy kolejną sobie taką zrobić, jakby miała obronę większą. Co najmniej osiemset, osiemset pięćdziesiąt czy nawet dziewięćset. Ciężko będzie taką wydropić, taką jaką chcę, ale może się uda. Patrzcie, tu mamy tych jeszcze szkieleciki, nie zauważyłem ich. Szybko je pokonamy, myślę. Na wyżynie Tamoe. Chociaż myślę, że ta kapliczka potworów zadziałała, ale tutaj wątpię, żeby była.
Ale że ja przegapiłem, to też wątpię. Kapliczka potworu za to może tylko jednego zamienić i to w, y, w bossa, a nie w czempiona, więc nie wiem, o co chodzi, co tu się działo. Że ja przegapiłem to, schodziłem po całej mapie przecież, to nawet wiecie. Dobra, idziemy do tego całego monastyru i tam będzie punkt nawigacyjny. Wejdziemy sobie tam i odkryjemy wiele, wiele ciekawych przestrzeni. Świeczniki ładne. O, pułapka, nawet nie słyszałem, że się uaktywniła. No i tutaj będą y, pogonie organizowane przez Kolco Brzytwy. Wiecie co, ja bym chciał najpierw... Nie wbijałbym się na sam środek, chociaż tu jest jeden czempion, nie, dwóch, trzech. Dwóch od aury padli, nawet się do nich nie zbliżyłem. Nie spodziewałem się aż tak słabych. Kolco brzytw, o, talizman wypadł, przyda mi się i to mniejszy. Nie będzie zajmował dużo miejsca. Eee, Suwajach, co to był Suwajach? Broń drzewcowa, ale... Ale co? A nie, nie broń drzewcowa, drugo, trzeciopoziomowy kutar dla yy, tej zabójczyni. Wszędzie sobie przejdziemy, na razie plac główny. O rany, monstrumy, nie, no to one są silne same w sobie. Wiecie co, one tak szybko idą, że ja muszę... Dobra, możemy na środek nawet przejść. Najemnik na monstrumy. Przyjdą tu? Nie wiem, gdzie są. O, idzie jeden, idzie jeden, cofamy się. Cofamy się najemnik, bo on mnie goni. Teraz go weźmiemy. Nie, nie wyraziłeś na zimno. Kolejny idzie, to chyba boss. Cofamy się najemnik przez ten, ten. Bo oni są silni naprawdę. Silniejszy może nawet niż, niż gałęzioręki z ekipą. Dobra, rana gwiazdy, nie ma innych, jednego bossa naraz bijemy. Damy radę teraz jeszcze jeden sugus. Jakoś obrażeń nam w ogóle nie zadają, co jest naprawdę dziwne. Yeti zwykle jest silny, dużo obrażeń zadaje i ma dużo H P. Yeti Suga.
Nie mogę nieść nic więcej.
Rzadko się zdarza boss tutaj tych Yeti.
Jestem przeciążony.
Powiem wam. Przez tą grę chyba cztery razy mi się zdarzyło, bardzo, bardzo rzadko.
Nic więcej.
A nie mogę unieść nic więcej, okej. Tu nic nie ma. Kolejni czempioni. Znaczy kolejni sugusi. Bijemy go, bijemy. Może w końcu padnie. Padł, kolejni. Nie wiem, czy tu tego dużo będzie. Na razie jest dwóch. Pewnie jeszcze ze dwóch, trzech będzie. I chyba na tyle. Jeszcze jeden tu jest. Nie ma spalenia many chyba. Pokonany. Chociaż mi spala, ale, ale nie wiem. Nie wiem, jakby to było. Dobra, kolco brzytwy tu są. Trzeba je jak najbardziej, najszybciej wyautować.
Przejdziemy oczywiście wszystkie strony tego monastyru i punkt nawigacyjny. Nie, nie możemy zapomnieć za tego załatwić. O, kolejny sługa, nie wiem, nawet nie wiem skąd jeszcze. Był tu jakiś. I jedyneczka, no ten mi coś przynajmniej robi. Okej, punkt nawigacyjny będzie, będzie. Fajna fontanna i wszystko to ładne. O, tu jest. Wiecie jak wciśnięty? Bo nie było gdzie go indziej usytuować. Dobra, wyjdziemy sobie najpierw tu, gdzie jest najrzadziej. Przejście. Później się zajmiemy szamanem i resztą. Jest szamanik. Kolco brzytwa. Też pokonany. Pokonana czy pokonany? Właśnie nie wiem. Czy to samice, czy samce. Właśnie jak mówiłem, e, odnośnie potworków tu nie ma przejścia, wiadomo. E, odnośnie potworków ciężko stwierdzić, czy to samica, czy samiec, bo wszystkie wyglądają tak samo. Za bardzo różnicy ich nie ma. W rzeczywistości może by można było to określić. Pod względem wielkości na przykład, jakichś cech, cech szczególnych. E, tu najrzadziej, teraz e, o wiele częściej, ale mniej rzadziej jest w tą stronę, a później do góry po prostu pójdziemy, gdzie jest prawie zawsze przejście. Jesteśmy tutaj. Nie ma tych, tych, jak one się nazywają. O, te mroczne, mroczne te, takie szare, co tu łażą, nie wiem jak się nazywają. Dobra, pokonany hal, halabarda, tu jest przejście jednak. Ciekawa sprawa. Teraz to, teraz tam jeszcze się przejdziemy. Myślę, że to przejdziemy yy, ten zewnętrzny monastyr, koszary i będzie na tyle. Bo tam wiadomo, kowal może być problemem na Helu, ale nie aż takim. Tylko pod względem obrażeń. Wyciągniemy go, nic nas nie będzie atakowało i będzie ok. Kolco brzytwa. O, tu jest dużo tych yeti. Yetich właściwie. Tak się to odmienia. O, jednego mniej. Kolejnego nie ma. Te błyskawice i to zimno tak się tu e, przechodzi, przechodzi fajnie. Dobrze, że mam ten topór. Przynajmniej daje mi coś, jakieś efekty. Wszystko, wszystko dymiące kule możemy wziąć.
Jestem przeciążony.
Czym? Aha, tym. Ale mogłem tak zrobić od początku. Wszystkie miksturki się o dziwo zmieściły. E, słabe to jest. Wyrzucamy od razu. Tu nie ma przejścia, bo tam było wiadomo. No i teraz sobie przechodzimy. Szamana tutaj weźmiemy, on się nie spodziewa od tyłu.
Od tyłu i będzie naprawdę y, spisany na straty. Nie ma już tarczy, czemu nie mówicie? Przyda mi się. Teraz jest. Przechodzimy sobie dziewięć dziesięć minut. No i zaczęli mi kosić. Myślę, że tego nie słyszycie koszenia, bo mam program wygłuszający, plus jeszcze zamknięte okno i tak dalej. Bardzo blisko. A kosiarka nie jest jakaś taka głośna. Chociaż trochę jest. Dobra, wybijamy tutaj wszystkich zaraz. Który level? A siedemdziesiąty drugi cały czas nabijamy. No widzicie, coraz dłużej się to nabija. O jeny. Trzeba tam wejść na szybko, czy na co? Może zregenerować sobie H P? A, sami do nas przyszli. Teraz powinniśmy sobie z nimi poradzić. Seryjny strzał. I tak nie trudny, nie aż taki trudny seryjny strzał. Takie combo jak tam było w wieży poziom czwarty. Co nie mogliśmy, bossa zostawiliśmy, bo się nie dało go pokonać. Pokonany. E, buława zwykła. Dziwne to. A tu jeszcze H P było? Jest, bierzemy większej. Super. Wszelkie jakie są tylko możliwe. Klany śmierci bez odporności teraz. Ta odmiana jest bez. Fajna sprawa. Nie musimy się męczyć z błyskawicami. I wiem, że bez odporności też są te klany, fire klany właściwie. Yy, w tajemnym sanktuarium. One też bez odporności łażą. Dobra, bijemy, bijemy, udało się. A tam jeszcze pamiętacie, pod koniec aktu chyba e, skoczymy sobie do tych lokacji. E, tam co to było? No, mauzoleum i krypta. A i jaskinia, jaskinia też pod, e, pod, pod, pod zimną równiną. Tam też musimy zajrzeć. Pójdziemy na pewno. Co to będzie? Eee, takich. Pomimo, że boss, jakaś aura jest. O, troszkę ich tu jest. Później na końcu bossa. Na razie obstawę. Chociaż i tak nieźle tu dają. O, teraz kogoś tam bijemy. Ojej, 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 co tu się dzieje? Nie ma bossów, tylko czempioni. Damy radę teraz boss, pokonany. I czempioni. Wypadł nam pierścień, to słyszałem. Zaraz go sobie podniesiemy. Okej, okej, podniesiemy sobie pierścień, pozbieramy przedmiotki. Przedmiotki, jakieś słabe zmiotki. Okej, dobra, teraz w tą stronę. Niczego tu nie ma, niczego tu nie ma. Nikt tutaj tu nie chodzi, dziwna sprawa. Naprawdę dziwna. Tu nie ma żadnych pulitów, ani yy, tych, ani regałów z książkami.
Nie, nie wiem, gdzie kowal będzie, ale na pewno y, ta lokacja jest o wiele większa niż na normalu i na koszmarze. Na Nightmare lepiej się mówi. Dużo ich jest, ale może wytrzymamy, my jesteśmy... Odporności mamy. Więc damy radę. Chociaż tam jest boss, to może być ciężko. Chodź najemnik, tam jest boss. Musisz sobie zregenerować H P, oni do, do nas może przyjdą. Najemnik, chodź, tu pułapkę im zrobimy. Jak będą chcieli przyjść, to przyjdą. Teraz wyjdziemy, dobra. Łucznicy, wszystkich wybijemy. Dobra, i teraz widzicie, jak, jak jacy są krusi. Odporność mają tylko na ogień i szybko padają. A gdzie jest boss? Najpierw muszę wiedzieć, gdzie jest boss. Tu jest kowal, tu jest kowal, wracamy się. Wracamy się, nie było bossa. Lekka zbroja płytowa, czy gdzieś wyżej poszedł, czy się przeteleportował, skąd ja wiem. Nie było bossa na razie. Czy w jakimś innym pokoju jest? O, tu jest coś. Chyba ich od drugiej strony weźmiemy, bo będzie ciężko. Tak wejść na raz i ich pokonać. Chyba że... Najemnik, nie wbijaj się tam, poczekaj, aż oni wyjdą. Chociaż kilku, żeby wyszło, już by było dobrze. Ło! Ja się wbiłem na sam środek. Dobra, skoro miksturki użyłem, to wchodzimy, wchodzimy. I trzeba ich wszystkich wybić. Bez... Bez jakichkolwiek wyjątków. Najemnik, miksturkę dostaniesz. Wytrzymaj tylko to. Yy, o, odłamek nieszczęścia, myślałem, że oładek. O, wracamy, widzicie, co się z H P dzieje. Możemy sobie ustawić, ale ja wolę po miksturki wrócić. Na spokojnie. Przy okazji najemnik sobie zregeneruje. Coś takiego. Dwa do siły, okropieństwo, naprawdę nie chce mi się nawet tego trzymać. Tu też nic tak, takiego ciekawego nie ma. Idziemy z powrotem na bossa, już teraz damy radę. Najemnik nie przyjdzie, ja muszę się sam z bossem y, awanturować tutaj. Chodź, najemnik! O rany, kolejna grupa. Y, tych byśmy szybko pokonali, ale chyba by się nie udało, bo są kolejni. Chociaż wytrzymamy. O dziwo nam aż tyle nie robią, co się spodziewałem. Kurde, czemu bossa się nie da rozwalić? Eee, to my idziemy, jak oni są tacy słabi, to spokojnie sobie poradzimy. Trzymamy mało H P, ale to nie problem.
Dobra, resztę ja biorę tego. Podzielimy się. O dziwo tylko siedemdziesiąt pięć na ogień, ale dziwne, że aż takie obrażeń nam nie zadają. Wszyscy, wszyscy. O, to, to trochę coś wypadło z bossów. Więc tak. Pełne wzmocnienie, pełne wzmocnienie. Życie, życie. Życie, życie i tyle. Jeszcze mamy życie, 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 pełne wzmocnienie, wszystko ok, ułożone. Teraz idziemy sobie do góry. A, nikogo tu nie ma. Spodziewałem się, że coś będzie. Okej, okej. Tu jest jeszcze gdzieś przejście. Też nic nie ma do góry. Już dalej nie ma. Dobra, teraz tędy, tędy, no, ciekawe. Ciekawe, ciekawe. Bez odporności całkowitych. Oczywiście boss by miał, znaczy odporności mają, tylko nie są napisane. Yy, i, ale niewrażliwości w ogóle żadnych nie mają. Ale boss by wiadomo jakąś tam miał, przynajmniej jedną. Tu jest co tu jest? A, tu czempioni zwykli. Pokonujemy ich. Teraz sobie broń naprawimy, może nawet nie po kowalu, jak od razu do Chelsea będziemy szli, to sobie naprawimy broń i będzie ok. Czaszkę bez skazy, miksturka pełnego wzmocnienia i leczenie, i leczenie. No i teraz będzie kowal. Jako, jakie ten? osiem z dwudziestu ośmiu. E, wystarczy jeszcze na kowala. Na całego jego. Tutaj możemy sobie wejść. Poziom y, pierwszy więzień. A tymczasem idziemy do dołu. Okej, okej. Kowal. Idziemy na kowala. Dajcie mi kowala. Bij go najemnik, sam go bij. E, myślę, że nie jest aż taki silny. Troszkę jest, ale bez przesady. W końcu go pokonamy. Używam dobrej miksturki, połowę życia już mu zwaliliśmy. O dziwo, teraz nie trafię, ja mogę sobie życie zregenerować na spokojnie. Już niewiele H P mu zostało, myślę, że uciekamy. Bo mi też niewiele zostało H P. Przeteleportowała się, od kiedy kowal ma teleport? Ciekawa sprawa. On za mną goni, nie za najemnikiem.
O, dobiliśmy go. Wszystko wypadło. Claymore nie, maska śmierci, możemy sprawdzić.
Nic więcej.
A, nie mogę nic, nic więcej, to tutaj. Malus Horadrimu też możemy sprawdzić. O, tutaj. E, zanieś Chelsea, zaniesiemy już zaraz. E, hełm, Claymore, wojskowy topór, dobra. Wracamy, mamy troszkę tych miksturek, ale i tak... Albo nie, te sobie zrzucimy tu, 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 plus tą, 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 tą. A, y, kolejnego rzędu nie robimy. To sprzedajemy to coś tam.
Miłego dnia.
Tak, to sprzedajemy. Dokupimy więcej mikstur. Portale mamy dziewięć. Dokupimy więcej portali. osiem, no myślę, że jeszcze jest jeden poziom, byśmy przeszli, ale by było za długo, za długo by było, chociaż może nie. Y, dwa miejsca na klejnot. Idziemy nieść Chelsea Malus Horadrimów. Ciekawe, czy z kostki weźmie, czy musimy jej dać normalnie.
Dobrze cię widzieć. Wielkie dzięki za zwrócenie mi Mallusa. Teraz obdarzę jeden z twoich przedmiotów magiczną mocą.
No dobrze.
Dnia.
Yy, handel naprawa. Yy, trzy miejsca na klejnot, hełm i coś jeszcze inna statystyka. Ciekawe. Nie ma nic ciekawego, jak widzę. Bronie dla najemnika. Yy, drzewce jakieś. Tu też nic nie ma, dobra. A więc pójdziemy jeszcze do Kida. Odnośnie broni. Aha, jeszcze u Chelsea.
No to pohandlujmy.
Yy, sobie... No, pohandlujmy, pohandlujmy. U Chelsea sobie jeszcze muszę trzysta dziewięćdziesiąt czterysta. Obrony. Naprawić broń. sto siedemdziesiąt jeden. E, nie ma nic, nie ma nic takiego. Naprawmy sobie broń Chelsea. O, jest dobrze. Kasa do skrzyni. E, no i idziemy jeszcze kolejny poziom więzień, wiecie co, dwadzieścia minut odcinek. Chociaż... Może nie, może po poziomie? Ciężko tak powiedzieć, żeby tak fajnie to wyszło wszystko. Może byśmy sobie zakończyli teraz ten odcinek. Tutaj, bo nie chcę z drugiej strony takiego długiego. Może być od czasu do czasu krótszy.
To oczywiste, że naszym wrogiem jest demoniczna królowa Andariel, która przeciągnęła członkinie zakonu na złą stronę i zbezcześciła ich klasztor. To nie wróży nam nic dobrego.
Możliwe. No i dobra, chyba tu zakończymy, wiecie co, nie będziemy specjalnie przedłużać. No więc myślę, że wam się podobało. W następnym odcinku przejdziemy sobie na pewno poziom pierwszy, może nawet drugi. Ale jeszcze zobaczymy. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!